Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co, mamy nowy zestaw Lord Zedd za tysiąc pięćset i mamy w nim nowego skina i itemy, czyli Lord Zedd za tysiąc dwieście. Tak się tutaj prezentuje. Kostur Z za pięćset i magia Lorda Zedda za trzysta. Power Rangers nadal w sklepie. I mamy nowy zestaw reocil A V za tysiąc pięćset. I mamy w nim reocil A V, koła taktyczny offroad i wzory, czyli O X R, niebieski smok i Unit zero jeden. I mamy nowy zestaw uliczny Ronin Kendo za tysiąc trzysta. I mamy w nim nowego skina i itemy, czyli uliczny Ronin Kendo za osiemset. Tak tutaj wygląda, wraz z takim stylem. I styl Lego. Kilof. I plecak robalowy rozwalacz za pięćset. Trening odbijania za czterysta. I powołanie Kendo za pięćset. Zestaw wojownik teriyaki za dwa i pół tysiąca. Mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie ma żadnego itema, kosztuje tysiąc pięćset. Wojownik teriyaki za tysiąc dwieście. Dwukleja za osiemset. Sos teriyaki za pięćset. I mamy nową emotkę, czyli options za pięćset.
Tak się tutaj prezentuje. Rusz do akcji. Wszyscy mnie lubią. Frajda. Taneczne domino. Boy's a Liar.
So I tell him it's one of me. He making fun of me. His girl is a bum to me. Like that boy is.
Ku niebu. Prosta sprawa za trzysta. Wojowniczy żółwy ninja to samo. Ale tym razem powrócił Bebop. Rocksteady. Android Kranga. Casey Jones. Shredder i Splinter. Kai Cenat nadal w sklepie. Luz to samo. Peacemaker nadal w sklepie. Bronto za tysiąc dwieście. Otchłań za tysiąc pięćset. Plastikowy piechur za osiemset. Plastikowa poborowa. Słoneczniczka. K R U za tysiąc dwieście. Gwiezdny topór za tysiąc dwieście. Koralowy krążownik za osiemset. Samotrusia za osiemset. Operator za tysiąc dwieście. Wojak za osiemset. I mamy nowe buty, czyli tabi Szoguna za sześćset. Hime za dwa tysiące.
Koci pazur za osiemset. Doskonała mrał za pięćset. I mamy kolejny nowy zestaw Wolves za trzysta, jeśli mamy skina. I mamy w nim księżycowa buntowniczka Ione za osiemset i Wolves za pięćset. Zestaw Zrzędliwa Zgraja za tysiąc sześćset, jeśli mamy plecak. Pieseł za tysiąc pięćset. Świąteczna szyneczka za tysiąc dwieście. Świąteczny hydrant za dwieście. Powrócił Nick Fury i Spider-Woman. Marvel to samo. Buty nadal w sklepie. I mamy nowe ścieżki jamowe, czyli Wildberry Lillet za pięćset, Czegej i Prohibida Pramim Grazon. Reszta ścieżek jamowych to samo. Odpalaj silniki nadal w sklepie. Patrick Mahomes to samo. Gorillas nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj Futuramy, Daredevila, Isaaca i Messiego. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G L E O N w sklepie. A ja się z wami żegnam. Siemneczko.